Czwartek, 20 listopada, to jest program Z daleka, a z bliska. Magda Emilianowicz.
Leszek Ratajczak, witamy Państwa.
W Bogdanowie, małej miejscowości na Białorusi, mieszkają dwie Polki, które własnymi siłami wyremontowały dom, w którym obecnie mieszka ośmioro sierot z terenów byłego Związku Radzieckiego. Kobiety od lat, pokonując rzucane im kłody pod nogi, zajmują się wychowaniem i opieką nad porzuconymi przez rodziców dziećmi. O tym, jak dzieci trafiły do Bogdanowa, jakiej pomocy potrzebują i jaką pomocą otoczyła ich polska organizacja, o tym już za chwilę porozmawiam z moimi gośćmi. A teraz obejrzyjmy fragment amatorskiego filmu dokumentalnego Pawła Łyskanowskiego, pokazującego, jak dziś wygląda życie dzieci.
Co, Małka? To tu, ty tutaj śpisz?
Саша. Ой, Таня тут.
Sasza. Tania i Sasza?
Вот Ленина.
A tutaj Lena, tak? Tak. A tu?
Наша.
Nasze. I pokaż gdzie, w którym miejscu?
Я тут, а Полина тут.
Aha.
Я три будет.
A w studiu w Warszawie pani Helena Dworecka, założycielka domu, od lat opiekująca się i wychowująca sieroty. I pan Konrad Pruszyński, wiceprezes Stowarzyszenia Expatria z Warszawy. Stowarzyszenie to opiekuje się Bogdanowskim Domem. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Heleno, w jaki sposób dzieci trafiły do Pani? Czy to prawda, że niektóre z nich znalazła Pani niemalże na ulicy?
Droga dzieci jest bardzo podobna, ale niby i bardzo różna.
To jest prawda, że pierwszych troje dzieci znalazłam dosłownie na ulicy. I starsza dziewczynka, która w tej chwili ma 15 lat, a trafiła do nas, jak miała 7 lat, to żyła w lesie tak długo, jak siebie pamięta. Czyli mogło to być 4 lata. I z powodu tego ma odmrożone dłonie, ma odmrożone stopy nóg.
Jak dzieci reagowały na pani pomoc? Czy chętnie z niej korzystały?
Bardzo różnie, bo to były niby takie wilki, złe, zdenerwowane, bały się, nie ufały, bo ja byłam po prostu cudzy człowiek. Trzeba było zrobić z nich takich baranków. Trzeba było otulić ich sercem, miłością. To jest to, czego dzieci najbardziej potrzebują wtedy i teraz też.
I to się pani doskonale udało, to co widzieliśmy w tym krótkim fragmencie. Panie Konradzie, Stowarzyszenie Expatria działa od 2003 roku i w swoim statucie ma właśnie celem fundacji jest opieka nad dziećmi z terenów byłego Związku Radzieckiego. Głównie to opieka medyczna, ale co jeszcze wchodzi w zakres działania fundacji?
Znaczy, <clears throat> statutowo my się właśnie zajmujemy finansowaniem pomocy medycznej dla chorych dzieci o polskich korzeniach zamieszkałych na wschodzie, głównie to jest Białoruś i Ukraina. Przywozimy te dzieci do Polski albo one same przyjeżdżają z opiekunami, finansujemy badania medyczne, zabiegi, rehabilitacje, czasami operacje. No ale wiadomo, jak tam się jeździ na wschód, to widać, że te problemy są tak duże, że czasami no po prostu te leczenie czy świadczenie tej pomocy medycznej to jest za mało, więc raz do roku, czasami dwa razy do roku organizujemy takie wyjazdy na wschód, żeby zawieźć tam jakieś dary. No w tym roku udało się wspólnie z motocyklistami z Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego odbić trochę od grupy i odwiedzić panią Helenę i zawieźć tam zabawki dla dzieci, jakieś książeczki, gry edukacyjne.
Pani Heleno, teraz widzieliśmy, już dom wygląda przepięknie, dzieci się czują tam bezpiecznie, natomiast to wszystko nie było tak usłane różami. Miała Pani ogromne problemy, żeby móc zaadaptować dom do potrzeb dzieci. I okazuje się, że największe problemy miała Pani ze strony już na szczęście byłego księdza z tamtejszej parafii.
Tak, ale ja tak, znaczy ktoś tak powiedział, że im bardziej trudno, tym bardziej warto. Pewnie, że teraz to tak łatwo mówić. Wtedy to nie było takie proste, ale zawsze wiedziałam, że na przykład jeżeli coś się chce zrobić dobrego, to trzeba za to zapłacić. Czyli trzeba odcierpieć jakieś tam poniżenia, jakieś niezrozumienia. I myślę, że no, dobrze nam to wyszło.
A jak teraz wygląda sytuacja? Bo już jesteście jakby panie i dzieci pod opieką polskiego księdza Salezjana, tak?
Tak, właśnie Bardzo się cieszymy, że jakoś Pan Bóg nam tak dał właśnie takie słońce. Ksiądz Stanisław już 15 lat pracuje na terenach Białorusi i Bogdanowo to jest taka kolejna placówka. On jest nie tylko księdzem, ale jest takim przyjacielem dla dzieci. Jest takim tatą, na którego zawsze dzieci mogą liczyć i przychodzi, odwiedza nas. Dzieci z nim bawią się. To nic, że on na przykład ma już po 60. On się nie wstydzi z nimi pobawić w piłkę, on się nie wstydzi z nimi tam połazić po podłodze. No i oprócz tego dzieci mają też takie serdeczne rozmowy. Starsze dzieci to zawsze z nim mogą się podzielić jakimiś swoimi problemami i on zawsze to tak umie wysłuchać.
A przy okazji uczą się języka polskiego.
Tak, staramy się podtrzymywać te tradycje polskie, uczymy ich tego, co nauczyli nas, nasi rodzice. Może nie tak dobrze umiemy rozmawiać, nie tak dobrze nam to wychodzi, <laughs> ale naprawdę się staramy.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi doskonale.